W sercu Laponii cyfrowa zorza skrywa sanatorium zabawek, dowództwo świątecznej misji. Ho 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 man sprawdza parametry na rękawie. Los Bożego Narodzenia spoczywa w jego rękach. Zamiast sań, Polaris X, kosmiczny statek i ekipa Pixel gotowi do skoku w nadprzestrzeń. Alarm. Gwiazda kwantowa gaśnie. Ekran krzyczy. Błąd, czas świąt odrzucony. Cisza i mrok. Bez gwiazdy prezenty znikną, a choinki pozostaną puste. To koniec świąt? Pętla chaosu GRINCH-98 porwała gwiazdę, woła Mikołaj. Musimy działać natychmiast. Ruszamy. Polaris X wpada w wir kolorowego hipertunelu z prędkością światła. Cel: wydmy czasu. Statek drży w potężnych zakłóceniach czasowej pętli. Elf Digit znajduje ratunek. Użyjemy reaktora emocji zasilanego dziecięcymi życzeniami. Elf Nano wydobywa z pluszowego robota rdzeń pełen czystej, dziecięcej wyobraźni. Rudy, tylko ty przebijesz tę barierę. Mikołaj patrzy z ufnością w oczy renifera. Rudy ryczy, a jego nos wybucha potężnym, czerwonym światłem magii empatii 5.0. Blask Rudiego rozcina czasoprzestrzeń. Polaris X wbija się w samo serce chaosu. W środku pętli dryfuje uwięziona gwiazda kwantowa. Czas ucieka nieubłaganie. Pobieram dane. Potrzebujemy idealnej nutki, krzyczy Elf Tesla przy konsoli. Graj 3D Christmas Jingle, Mikołaj uśmiecha się. Muzyka to klucz do wolności. Śpiew Mikołaja i kot cyfrowy tworzą wspólnie potężny impuls synchronicznej magii. Łańcuchy błędów pękają jak konfetti. Gwiazda kwantowa znów lśni pełnym blaskiem. Z nową mocą Polaris X wykonuje błyskawiczny skok prosto do zaśnieżonej Laponii. Lądowanie. Zegar wybija północ. Boże Narodzenie właśnie się rozpoczęło. Mikołaj, elfy i Rudy w mgnieniu oka dostarczają miliardy paczek na całym świecie. Technologia jest ważna, ale to magia empatii 5.0 sprawia, że świat staje się lepszy. Pod każdą choinką blask prezentów i radość dzieci rozświetlają całą planetę.
Odwaga, innowacja i szczypta magii. Tak Santa Team uratował ducha świąt. Wesołych świąt wszystkim mieszkańcom galaktyki.